Witajcie, drodzy widzowie. Jesteśmy tu dla tych, którzy chcą nawiązać bardziej znaczące i zdrowe relacje pod przewodnictwem filozofii stoickiej. Dzisiaj omówimy 5 rzeczy, których nigdy nie powinieneś mówić żadnej dziewczynie. Korzystając z podstawowych zasad filozofii stoickiej, omówimy, dlaczego należy unikać tych wyrażeń i w jaki sposób można zamiast tego komunikować się zdrowiej. Stoicyzm to ruch filozoficzny założony przez Zenona w III wieku przed naszą erą, który zyskał dużą popularność w czasach Cesarstwa Rzymskiego. Stoicy filozofowie szukali sposobów na znalezienie wewnętrznego spokoju i prowadzenie cnotliwego życia pomimo trudności życiowych. Filozofia ta kieruje życiem wielu ludzi nie tylko w starożytności, ale także współcześnie. We współczesnym świecie prawidłowa komunikacja w związkach jest ważniejsza niż kiedykolwiek. Brak komunikacji i nieporozumienia mogą prowadzić do poważnych problemów w związkach. Dlatego zgodnie ze wskazówkami filozofii stoickiej przeanalizujemy wyrażenia, których powinniśmy unikać w związkach i w jaki sposób możemy komunikować się dokładniej i konstruktywniej zamiast tych wyrażeń. Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Rzecz 1. Jesteś taka sama jak inne dziewczyny. Jesteś taka sama jak każda inna dziewczyna, to jedna z najbardziej bolesnych i protekcjonalnych rzeczy, jakie możesz komuś powiedzieć. Zdanie to lekceważy wyjątkowość i indywidualność drugiej osoby. Dla stoików bardzo ważne jest uznanie, że każda jednostka jest wyjątkowa i ma swój własny charakter. Takie uogólnienia stereotypizują drugą osobę i postrzegają ją jako po prostu część grupy. Stoicyzm koncentruje się na wewnętrznej wartości ludzi i ma na celu ujawnienie wrodzonego potencjału i cnót każdej jednostki. Dlatego mówienie komuś, jesteś taka sama jak inne dziewczyny, oznacza umniejszanie jej osobistych cech i wartości. To nie tylko szkodzi pewności siebie drugiej osoby, ale także negatywnie wpływa na wasz związek. Na przykład, gdy mówisz coś takiego dziewczynie, ignorujesz jej wyjątkowość. Jednak każdy człowiek ma swoje unikalne cechy i te cechy czynią go wyjątkowym. Użycie tego wyrażenia pokazuje, że ignorujesz jego szczególne cechy i nie zauważasz cech, które wyróżniają go od innych. To szkodzi jego pewności siebie i może sprawić, że zacznie kwestionować swój związek z tobą. Zamiast takich uogólnień warto używać wyrażeń, które doceniają indywidualność drugiej osoby i pokazują, że ją cenisz. Na przykład powiedzenie, kocham to, co wyróżnia cię spośród innych ludzi, pokazuje, że rozpoznajesz i doceniasz jego wyjątkowe cechy. Zwiększa to jego pewność siebie i wzmacnia jego relacje z tobą. Według filozofii stoickiej każdy człowiek ma wyjątkową wartość, a zaakceptowanie tej wartości jest podstawą zdrowych relacji. Docenianie wyjątkowości i indywidualności drugiej osoby zwiększa jej pewność siebie i sprawia, że wasza relacja staje się bardziej znacząca.
Dlatego należy unikać uogólnień i skupiać się na cechach osobowych drugiej osoby. Jako inny przykład, zamiast mówić przyjaciółce lub partnerowi, jesteś taka sama jak inne dziewczyny, możesz powiedzieć coś, co podkreśli jej wyjątkowe cechy. Na przykład powiedzenie, zawsze fajnie się z tobą rozmawia, ponieważ masz zupełnie inny punkt widzenia, pokazuje, że doceniasz jej indywidualność. Takie wyrażenia zwiększają pewność siebie drugiej osoby i budują wasz związek na silniejszym fundamencie. Dla stoików bardzo ważne jest nawiązywanie znaczących i głębokich relacji między ludźmi. Dotyczy to wszystkich relacji międzyludzkich, nie tylko romantycznych. Docenianie wyjątkowości ludzi i postrzeganie ich jako jednostek jest podstawą zdrowych i znaczących relacji. Dlatego unikanie uogólniających stwierdzeń typu „jesteś taka sama jak inne dziewczyny” pomoże ci zbudować głębszą, bardziej znaczącą relację z drugą osobą. Podsumowując, powiedzenie „jesteś taka sama jak inne dziewczyny” lekceważy indywidualność i wyjątkowość drugiej osoby. Kierując się filozofią stoicką, należy unikać takich uogólnień i skupiać się na cechach osobowych drugiej osoby. To zarówno zwiększa jego pewność siebie, jak i sprawia, że twój związek jest solidniejszy i znaczący. Rzecz 2. Dlaczego jesteś taki emocjonalny? Zapytaj kogoś, dlaczego jesteś taki emocjonalny? Oznacza umniejszanie i unieważnianie jego reakcji emocjonalnych. Stoicy twierdzą, że emocje należy kontrolować, ale nie oznacza to całkowitego tłumienia lub zaprzeczania emocjom. Emocje są ważną częścią ludzkiego doświadczenia, a ich zrozumienie i akceptacja jest podstawą budowania zdrowych relacji. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest utrzymanie równowagi emocjonalnej. Nie oznacza to jednak ignorowania emocji, ale zrozumienie ich i radzenie sobie z nimi w zdrowy sposób. Zapytaj kogoś, dlaczego jesteś taki emocjonalny? Oznacza umniejszanie jego uczuć i okazywanie mu braku wrażliwości. Może to sprawić, że druga osoba poczuje się niezrozumiana i bezwartościowa. Na przykład, gdy używasz tego wyrażenia do dziewczyny lub partnera, nie tylko umniejszasz jej reakcje emocjonalne, ale także pokazujesz, że brakuje ci empatii dla niej. To sprawia, że czuje się samotny i niezrozumiany. Podstawą zdrowych relacji jest jednak okazywanie empatii i próba zrozumienia uczuć drugiej osoby. Emocje wzbogacają doświadczenia ludzi i czynią ich ludźmi. Szacunek do reakcji emocjonalnych i próba ich zrozumienia pokazuje, że cenisz drugą osobę. A więc, dlaczego jesteś taki emocjonalny? Zamiast mówić, próbuję zrozumieć, co o tym myślisz, powinieneś używać wyrażeń wyrażających empatię. To pokazuje, że cenisz i rozumiesz doświadczenia emocjonalne drugiej osoby. Stoicyzm zachęca ludzi do zrozumienia swoich emocji i radzenia sobie z nimi w zdrowy sposób. Ważne jest, aby zrozumieć i zaakceptować swoje emocje, zamiast je tłumić lub zaprzeczać. Zapytaj kogoś, dlaczego jesteś taki emocjonalny? Oznacza to umniejszanie jej doświadczeń emocjonalnych, co może zaszkodzić waszemu związkowi.
Podstawą zdrowych relacji jest okazywanie empatii i próba zrozumienia uczuć drugiej osoby. Dotyczy to wszystkich relacji międzyludzkich, nie tylko romantycznych. Szacunek do reakcji emocjonalnych i próba ich zrozumienia pokazuje, że cenisz drugą osobę i wzmacnia twoją relację. Podsumowując, dlaczego jesteś taki emocjonalny? Oznacza to umniejszanie przeżyć emocjonalnych drugiej osoby. Kierując się filozofią stoicką, okazywanie empatii i próba zrozumienia uczuć drugiej osoby jest podstawą budowania zdrowych i znaczących relacji. Dlatego powinieneś unikać takich wyrażeń i używać wyrażeń, które pokazują, że cenisz doświadczenia emocjonalne drugiej osoby. To nie tylko sprawi, że poczuje się rozumiany i ceniony, ale także sprawi, że wasz związek będzie opierał się na silniejszych podstawach. Rzecz 3. Nie możesz wykonywać tej pracy. Powiedzenie komuś, nie dasz rady, pokazuje, że straciłeś wiarę w jego możliwości i potencjał. Filozofia stoicka zachęca ludzi do wiary w swój potencjał i rozwoju. Taka wypowiedź nie tylko niszczy pewność siebie drugiej osoby, ale także niszczy jej chęć samorealizacji. Stoicyzm utrzymuje, że każda jednostka ma zdolność wykorzystania swojego potencjału. Każdy człowiek może doskonalić się i osiągać swoje cele dzięki cnotom, które w sobie nosi. Powiedzenie komuś, nie możesz wykonać tej pracy, oznacza ignorowanie jego potencjału i utrudnianie mu, zamiast zachęcania. To niszczy pewność siebie drugiej osoby i zmniejsza jej chęć osiągnięcia swoich celów. Na przykład, gdy mówisz przyjacielowi lub partnerowi, nie możesz wykonać tej pracy, pokazujesz, że straciłeś wiarę w ich umiejętności. To niszczy jego pewność siebie i może sprawić, że poczuje się bezwartościowy. Jednak ludzie potrzebują wiary innych, a wiara ta zwiększa ich pewność siebie. Zamiast takich wyrażeń powinieneś używać wyrażeń, które wyrażają twoją wiarę w możliwości i potencjał drugiej osoby. Na przykład, jak mogę cię w tym wesprzeć? To pokazuje twoją wiarę w jego umiejętności i wsparcie dla niego. Zwiększa to jego pewność siebie i wzmacnia chęć osiągnięcia swoich celów. Stoicy twierdzą, że ludzie mają zdolność do doskonalenia się i wykorzystania swojego potencjału. Powiedzieć komuś, nie dasz rady wykonać tej pracy, oznacza lekceważenie jego możliwości i utrudnianie mu wykonywania pracy. Dlatego powinieneś używać wyrażeń, które wyrażają twoją wiarę w możliwości i potencjał drugiej osoby. Zwiększy to jego pewność siebie i sprawi, że wasz związek będzie opierał się na mocniejszych podstawach. Podstawą zdrowych relacji jest okazywanie empatii i wiary w możliwości drugiej osoby. Dotyczy to wszystkich relacji międzyludzkich, nie tylko romantycznych. Okazywanie wiary w możliwości i potencjał ludzi zwiększa ich pewność siebie i wzmacnia chęć osiągnięcia swoich celów. Podsumowując, powiedzenie „nie dasz rady” pokazuje, że straciłeś wiarę w możliwości i potencjał drugiej osoby. Kierując się filozofią stoicką, powinieneś zaakceptować fakt, że ludzie mają zdolność do doskonalenia się i wykorzystania swojego potencjału, a także używać wyrażeń wyrażających twoją wiarę w możliwości drugiej osoby.
To zarówno zwiększa jego pewność siebie, jak i sprawia, że twój związek jest solidniejszy i znaczący. Rzecz 4. Dlaczego tak dużo mówisz? Zapytaj kogoś, dlaczego tak dużo mówisz? Oznacza lekceważenie jego prawa do wyrażania swoich myśli i uczuć. Stoicy podkreślają znaczenie komunikacji i argumentują, że każdy człowiek ma prawo do wyrażania swoich myśli. Tego typu wypowiedzi mogą sprawić, że druga osoba poczuje się bezwartościowa i zachowa milczenie. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest zachęcanie do otwartej i uczciwej komunikacji. Ludzie mają prawo do wyrażania swoich myśli i uczuć, a to jest podstawa zdrowych relacji. Zapytaj kogoś, dlaczego tak dużo mówisz? Oznacza to umniejszanie jego myśli i okazywanie mu nieczułości. Może to spowodować, że druga osoba poczuje się bezwartościowa i zachowa milczenie. Na przykład, gdy używasz tego wyrażenia do dziewczyny lub partnera, umniejszasz jej prawo do wyrażania swoich myśli i uczuć. To sprawia, że czuje się bezwartościowy i milczy. Kiedy jednak ludzie mogą swobodnie wyrażać swoje myśli i uczucia, czują się lepiej, a ich relacje są budowane na mocniejszych fundamentach. Zamiast takich wyrażeń powinieneś używać wyrażeń, które pokazują, że cenisz myśli i uczucia drugiej osoby. Na przykład powiedzenie, lubię cię słuchać, powiedz mi więcej, pokazuje, że cenisz jej myśli i uczucia. Zwiększa to jego pewność siebie i stawia wasz związek na silniejszych podstawach. Stoicy zachęcają do otwartej i szczerej komunikacji i argumentują, że ludzie mają prawo do wyrażania swoich myśli i uczuć. Więc, dlaczego tak dużo mówisz? Powinieneś unikać takich wyrażeń i używać wyrażeń, które pokazują, że cenisz myśli i uczucia drugiej osoby. To zarówno zwiększa jego pewność siebie, jak i sprawia, że twój związek jest solidniejszy i znaczący. Okazywanie empatii oraz docenianie myśli i uczuć drugiej osoby jest podstawą zdrowych relacji. Dotyczy to wszystkich relacji międzyludzkich, nie tylko romantycznych. Możliwość swobodnego wyrażania myśli i uczuć innych ludzi zwiększa ich pewność siebie i buduje relacje na mocniejszych fundamentach. Podsumowując, dlaczego tak dużo mówisz? Oznacza to lekceważenie prawa drugiej osoby do wyrażania swoich myśli i uczuć. Kierując się filozofią stoicką, powinieneś zachęcać do otwartej i szczerej komunikacji oraz używać wyrażeń, które pokazują, że cenisz myśli i uczucia drugiej osoby. To zarówno zwiększa jego pewność siebie, jak i sprawia, że twój związek jest solidniejszy i znaczący. Rzecz 5. Nie rozumiem cię. Powiedzenie komuś „nie rozumiem cię” pokazuje, że nie próbujesz zrozumieć jego myśli i uczuć. Stoicki filozof Marek Aureliusz podkreśla znaczenie empatii i zrozumienia.
Empatia i zrozumienie są podstawą zdrowych relacji i pokazują, że cenisz drugą osobę. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest zachęcanie do empatii i zrozumienia. Próba zrozumienia myśli i uczuć ludzi zwiększa ich pewność siebie i buduje relacje na mocniejszych fundamentach. Powiedzenie komuś „nie rozumiem cię” pokazuje, że nie próbujesz zrozumieć jego myśli i uczuć, co może sprawić, że druga osoba poczuje się bezwartościowa. Na przykład, gdy używasz tego wyrażenia do dziewczyny lub partnera, pokazujesz, że nie próbujesz zrozumieć jej myśli i uczuć. To sprawia, że czuje się samotny i niezrozumiany. Jednak okazywanie empatii i próba zrozumienia myśli i uczuć drugiej osoby jest podstawą zdrowych relacji. Zamiast takich wyrażeń powinieneś używać wyrażeń, które pokazują, że próbujesz zrozumieć myśli i uczucia drugiej osoby. Na przykład, czy możesz mi powiedzieć bardziej szczegółowo, co myślisz i czujesz? To pokazuje, że próbujesz zrozumieć jego myśli i uczucia. Zwiększa to jego pewność siebie i stawia wasz związek na silniejszych podstawach. Stoicy zachęcają do empatii i zrozumienia oraz podkreślają wagę próby zrozumienia ludzkich myśli i uczuć. Dlatego powinieneś unikać wyrażeń typu „nie rozumiem cię” i używać wyrażeń, które pokazują, że próbujesz zrozumieć myśli i uczucia drugiej osoby. To zarówno zwiększa jego pewność siebie, jak i sprawia, że twój związek jest solidniejszy i znaczący. Podstawą zdrowych relacji jest okazywanie empatii i próba zrozumienia myśli i uczuć drugiej osoby. Dotyczy to wszystkich relacji międzyludzkich, nie tylko romantycznych. Próba zrozumienia myśli i uczuć ludzi zwiększa ich pewność siebie i buduje relacje na mocniejszych fundamentach. Podsumowując, powiedzenie „nie rozumiem cię” pokazuje, że nie próbujesz zrozumieć myśli i uczuć drugiej osoby. Kierując się filozofią stoicką, powinieneś zachęcać do empatii i zrozumienia oraz używać wyrażeń, które pokazują, że próbujesz zrozumieć myśli i uczucia drugiej osoby. To zarówno zwiększa jego pewność siebie, jak i sprawia, że twój związek jest solidniejszy i znaczący. Stoicyzm twierdzi, że prawidłowa komunikacja leży u podstaw zdrowych i znaczących relacji. Stoicy filozofowie zachęcają do nawiązywania głębszych i bardziej znaczących więzi w relacjach międzyludzkich, kładąc nacisk na takie wartości, jak empatia, zrozumienie i kontrola emocjonalna. Oto niektóre stoickie zasady komunikacji. Empatia i zrozumienie. Stoicy podkreślają znaczenie okazywania empatii i próby zrozumienia uczuć drugiej osoby. Empatia oznacza zrozumienie i wrażliwość na doświadczenia emocjonalne drugiej osoby. Próba zrozumienia punktu widzenia i uczuć drugiej osoby sprawia, że czuje się ona ceniona i rozumiana.
To podstawa budowania zdrowych i znaczących relacji. Okazując empatię, możesz nawiązać głębszą i bardziej znaczącą więź z drugą osobą. Kontrola emocjonalna. Stoicyzm zaleca kontrolowanie emocji, ale nie oznacza to całkowitego tłumienia emocji. Kontrola emocji oznacza rozpoznawanie i zrozumienie swoich emocji oraz wyrażanie ich w zdrowy sposób. Stoicy wierzą, że świadomość emocji i zarządzanie nimi jest kluczem do zdrowszej i bardziej zrównoważonej komunikacji w relacjach międzyludzkich. Kontrola emocjonalna zapobiega negatywnemu wpływowi intensywnych emocji, takich jak złość, strach lub smutek na ciebie i drugą osobę. Prawidłowe techniki komunikacji. Stoicy podkreślają znaczenie otwartej, uczciwej i pełnej szacunku komunikacji. Otwarta komunikacja oznacza jasne wyrażanie swoich myśli i uczuć. Uczciwa komunikacja oznacza zawsze mówienie prawdy i bycie szczerym. Komunikacja pełna szacunku oznacza troskę o uczucia i myśli drugiej osoby oraz szanowanie ich. Te trzy techniki komunikacji stanowią podstawę budowania zdrowych i znaczących relacji. Umiejętność słuchania. Stoicy podkreślają znaczenie bycia dobrym słuchaczem. Słuchanie to nie tylko słuchanie, ale prawdziwe skupienie się na tym, co mówi druga osoba i próba zrozumienia. Bycie dobrym słuchaczem sprawia, że druga osoba czuje się doceniana i rozumiana. Słuchanie jest kluczem do stworzenia głębszej więzi z drugą osobą i zrozumienia jej potrzeb emocjonalnych. Spokój i cierpliwość. Stoicy opowiadają się za tym, jak ważne jest zachowanie spokoju i cierpliwości. Zachowanie spokoju i cierpliwości podczas komunikacji pomaga uniknąć reakcji emocjonalnych i lepiej zrozumieć uczucia drugiej osoby. Spokojna i cierpliwa postawa pozwala na większą otwartość i zrozumienie w komunikacji. Pomaga to w nawiązaniu zdrowszej i bardziej znaczącej relacji z drugą osobą. Podsumowując, stoickie zasady komunikacji obejmują takie wartości, jak empatia, kontrola emocji, prawidłowe techniki komunikacji, umiejętność słuchania, spokój i cierpliwość. Przyjmując te zasady, możesz ustanowić głębsze i bardziej znaczące powiązania w relacjach międzyludzkich. Stoicyzm głosi, że prawidłowa komunikacja jest podstawą nawiązywania zdrowych i znaczących relacji, a stosując te zasady komunikacji, można nawiązać głębszą i bardziej znaczącą więź z drugą osobą. Dzisiaj omówiliśmy z wami 5 wyrażeń, których nigdy nie należy mówić dziewczynom oraz znaczenie unikania tych wyrażeń, kierując się filozofią stoicką. Dowiedzieliśmy się, dlaczego należy unikać takich wyrażeń i w jaki sposób można zamiast tego komunikować się w sposób zdrowszy i znaczący. Stoicyzm opowiada się za docenianiem wyjątkowości ludzi, okazywaniem empatii, utrzymywaniem kontroli emocjonalnej i stosowaniem właściwych technik komunikacji. Przyjmując te zasady, możesz tworzyć głębsze i bardziej znaczące połączenia w swoich relacjach. Filozofowie stoicy podkreślają, że prawidłowa komunikacja jest podstawą zdrowych relacji.
Okazywanie empatii i zrozumienia, rozpoznawanie emocji i zarządzanie nimi, uczciwa i pełna szacunku komunikacja oraz próba zrozumienia uczuć i myśli drugiej osoby sprawią, że druga osoba poczuje się doceniona i zrozumiana. To stawia wasz związek na solidniejszych i znaczących podstawach. Zwroty takie jak jesteś taka sama jak inne dziewczyny, dlaczego jesteś taka emocjonalna, nie możesz wykonać tej pracy, dlaczego tyle gadasz i nie rozumiem cię, mają na celu umniejszać wyjątkowość, emocje i zdolności drugiej osoby. Należy unikać takich wyrażeń i używać wyrażeń wyrażających empatię i zrozumienie oraz starać się zrozumieć uczucia i myśli drugiej osoby. Zwiększa to jego pewność siebie i stawia wasz związek na silniejszych podstawach. Kierując się stoicyzmem, nie powinniśmy zapominać, że prawidłowa komunikacja leży u podstaw ustanawiania zdrowych i znaczących relacji. Okazywanie empatii, kontrolowanie swoich emocji i myśli, otwarta i szczera komunikacja, doskonalenie umiejętności słuchania oraz zachowanie spokoju i cierpliwości to podstawowe zasady, które pomogą Ci w tym procesie. Przyjmując te zasady, możesz nawiązać głębsze i bardziej znaczące powiązania w relacjach międzyludzkich oraz wzmocnić swoje relacje. Jeśli informacje zawarte w tym filmie były dla Ciebie przydatne i chciałbyś zobaczyć więcej treści na temat filozofii stoickiej, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Subskrybując, możesz natychmiast otrzymywać informacje o naszych nowych filmach i prowadzić zdrowsze i bardziej znaczące życie pod przewodnictwem stoicyzmu. Nie zapomnij polubić i skomentować naszego filmu, Twoje przemyślenia są dla nas bardzo cenne. Do zobaczenia w naszym kolejnym filmie. Dbajcie o siebie i kontynuujcie budowanie znaczących i zdrowych relacji pod przewodnictwem filozofii stoickiej.